Cześć kryptowariacie. Witam Cię na moim kanale, gdzie znajdziesz codzienną dawkę analiz kryptowalut, poradniki edukacyjne, a nawet możliwość dołączenia do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy w krypto, uczysz się, jak grać na giełdzie lub potrzebujesz kryptokonsultacji, a może po prostu podoba Ci się ten kanał i chcesz stać się częścią tego projektu, to wbijaj do mnie na Patronite'a, gdzie dołączysz do grupy ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Tam również masz bezpośredni kontakt ze mną. Pamiętaj jednak, że nie będę namawiał Cię do inwestowania, zakupu kryptowalut czy do zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Pokażę Ci jedynie moje ruchy na rynkach krypto. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w opisie filmów na YouTubie, Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że nigdy nie gram pieniędzmi moich widzów i nie piszę pod filmami wiadomości o kontakt na priv. To oszuści, którzy podszywają się pod twórców, więc ignoruj takie komentarze. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i startujemy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie 13 w piątek 2023 roku, oczywiście w styczniu. I zaczynamy naszą analizę kryptowalut. Oczywiście zaczniemy sobie od Bitcoina. Zaczniemy od interwału dziennego. Jak widzicie, mamy bardzo fajny strzał do góry. No i aktualnie tutaj cena na Bitcoinie wynosi już 19 079 aktualnie, więc bardzo fajnie mamy tutaj impuls do góry. I tutaj co teraz ciekawego może nas czekać? Narzućmy sobie wszystkie nasze rysunki. No i najważniejsze, co nas czeka po drodze. I tutaj możliwe, że będę próbował jakiegoś shorta w okolicy 19 581. Ten poziom pewnie jest Wam dobrze znany. To jest szczyt tutaj poprzedniej hossy z 2017 roku. Więc tutaj możliwe jakieś pierwsze zatrzymanie. Po drodze mamy oczywiście kilka linii trendu tutaj wzrostowego, ale ja bym bardziej nastawiał się pierwszy poziom 19 580, a później dopiero taki w miarę mocny poziom okolice 20 tysięcy, taka strefa bardziej między 20 800 a 20 940, więc tutaj między tą zieloną a czerwoną linią. Więc na razie tutaj skupmy się na tym, co się dzieje lokalnie. Warto też zajrzeć do naszego wykresu Bitcoina, gdzie tutaj mówiłem o trzech możliwych scenariuszach. I jak widzicie, aktualnie realizuje nam się już ten ostatni, trzeci scenariusz, gdzie właśnie tutaj mówiłem o tym zejściu właśnie w okolice 16 500, później podbitka w okolice nawet 21 500, może nawet jeszcze troszkę wyżej, później znowu delikatny zjazd, no i tak już pójdziemy do następnej hossy. Ja nie ukrywam, że chciałbym, żeby to troszkę szybciej się tutaj nam wykonało i nawet bym chciał taki podjazd w okolice 25-28 tysięcy. No i później bym chciał taki zjazd, który mieliśmy właśnie tutaj poprzednio, kiedy tutaj zjechaliśmy w dół, później już była nadzieja na wzrosty, no a później dostaliśmy taki strzał, który tutaj dosyć sporo osób z rynku nam wystraszył. No i warto wspomnieć, że wtedy ten zjazd na Bitcoinie sięgnął 50%, więc dosyć mocno wtedy zlecieliśmy w dół. Warto też sobie zmierzyć, jak już jesteśmy na takim wykresie długoterminowym. Tutaj mieliśmy szczyt, tutaj mieliśmy dołek, było około 360 dni. Tak wyglądała sytuacja w 2018 ten szczyt. Zobaczmy sobie jeszcze poprzednią hossę, którą tutaj mieliśmy w 2014. Też mieliśmy bardzo fajny tutaj szczyt. Możemy sobie zmierzyć, ile to było do tego dołka. Tutaj robiło nam się prawie 400 dni. No i zobaczmy sobie aktualnie, ile jesteśmy od naszego szczytu poprzedniej hossy, którą pewnie większość z Was pamięta. No i tutaj warto zauważyć, że do tego dołka również było tutaj podobnie co przy poprzednich hossach, czyli około 56 dni, więc tutaj nie, nawet można by przez niektórych twierdzić, że tutaj dołek już po prostu był. Ja co prawda skupiam się na aktualnym ruchu, który mamy do góry, no i podejrzewam, że możemy mieć faktycznie też taki zjazd później w dół, jak poprzednio, który wystraszy te osoby, które ładują się właśnie w tym momencie, bo na pewno dużo nowych osób widzi, że mamy już dosyć spore wzrosty na Bitcoinie. Nie da się ukryć, że tutaj od tego dołka z 30 grudnia, gdzie byliśmy dosyć nisko, w okolicy 16 300, no to Bitcoin zarobił 18,8%, więc to na pewno nie umknęło uwadze nowych inwestorów, którzy chcieliby najlepiej wejść w dołku, no i skeszować się na samym szczycie, a jak dobrze wiecie, tak z reguły nie jest, więc tutaj bardzo możliwe, że pakuje się nowy kapitał, no i przy takim zjeździe, który możliwe, że będzie, który tutaj był poprzednio, który ma właśnie wystraszyć tych nowych inwestorów, no tutaj możemy po prostu dosyć mocno polecieć w dół. No a będąc nawet w okolicy 28 tysięcy, zaliczając 50% spadek, no to akurat byśmy zlecieli w okolice tej niebieskiej linii, czyli w okolice 14 tysięcy, 14,5 tysiąca, więc akurat byśmy fajnie potwierdzili tą sytuację z poprzedniej hossy, więc tutaj warto też patrzeć długoterminowo, no i analizować, co się działo poprzednio. Warto też pamiętać, że wiele osób analizuje w podobny sposób, dlatego wieloryby mogą nam po prostu tutaj wywinąć jakiegoś psikusa i możemy zaliczyć za chwilę na przykład już odreagowanie z tych pierwszych stref, a później możemy znowu zaliczyć jazdę do góry. Tutaj oczywiście bardzo wiele czynników ma na to wpływ, no dlatego warto zobaczyć sobie od razu teraz wykresy Maximusa. Jak widzimy, po stronie kupujących mamy aktualnie dużo mniej zleceń. Po stronie sprzedających tu widzimy widoczną ścianę właśnie na 19 500, więc to może też nam dać do myślenia, że nawet przy ewentualnych wzrostach liczba tutaj ofert sprzedających będzie na tyle duża, no że chwilowo powstrzyma te kolejne wzrosty. Zobaczmy sobie teraz na wykresy ProCharts. Warto spojrzeć teraz, jak wyglądają rezerwy bitcoinów, jak grają traderzy, więc zaraz sobie to zobaczymy na interwale oczywiście minutowym. Interesuje nas dzisiaj tylko i wyłącznie dzisiejszy dzień. Jak widzimy, tutaj kilka portfeli nam się wyprzedało. Tutaj wskaźnik LTH SOPR. Tutaj widzimy na wskaźniku CBR więcej właśnie już żółtego koloru, czyli nam tutaj robi przewagę indywidualny kupujący nad instytucjami, więc tutaj warto też na to spojrzeć. No i co ciekawe, po 9 rano sentyment tutaj traderów bardziej jest na shorty. Od rana jednak była przewaga longów, no a teraz jednak shorty górują. No i warto spojrzeć tutaj na rezerwy. Rezerwy dosyć mocno zmalały. Po godzinie 12 tutaj delikatnie napływają, ale to jest naprawdę bardzo mały wpływ. No a rezerwy stablecoinów tutaj dosyć wysoko się utrzymują, czyli kapitał jest do kupowania, no ale jeszcze po prostu tego dokładnie nie widać, więc tutaj wszystko jeszcze może się rozegrać, może nawet w ten weekend, więc naprawdę warto być tutaj na bieżąco i obserwować, co się będzie ciekawego działo. Pamiętajcie o quizie na MaxData, gdzie możecie zgarnąć 50% rabatu do wskaźników, a my wracamy sobie z powrotem do Bitcoina. Warto od razu spojrzeć na dominację Bitcoina, która aktualnie znowu leci do góry. Weźmy interwał godzinowy, no to widzicie, że tu poniżej 41% już mamy 42,37%, więc tego kapitału przy tych wzrostach jednak napływa cały czas do Bitcoina. Warto też zwrócić uwagę, że jak Bitcoin tak bardzo fajnie wystrzelił, no to alty już tak jak poprzednio fajnie nie wystartowały, więc wzrosty owszem były, ale już nie tak spektakularne jak to było poprzednio, więc altcoin season jeszcze przed nami, więc na razie lećmy dalej z naszymi kryptowalutami. Zobaczmy sobie teraz Ethereum.
które doleciało nam idealnie do tego poziomu, o którym już mówiłem przez kilka ostatnich nagrań, czyli 1440 dolarów, szczyt poprzedniej hossy. No i tutaj mamy faktycznie jakąś reakcję. Ja bym jednak nie nastawiał się zbyt optymistycznie tutaj na shorta w tym miejscu. Przewiduję, że możemy lecieć jeszcze wyżej. I tutaj kolejną taką strefą to będą okolice 1600 dolarów i to może nam idealnie pokryć się z tą wizją Bitcoina przy tym szczycie swojej poprzedniej hossy, więc bardzo możliwe, że tutaj rozegra się ten scenariusz. Ja narysuję taką strefę tutaj w okolicy między 1580 a 1610 i zobaczymy, czy tutaj nam faktycznie Ethereum będzie jakoś fajnie reagowało. Zobaczmy sobie teraz CRO, który idzie bardzo fajnie cały czas systematycznie do góry. No i według mnie tutaj za chwilę będzie fajna sytuacja w momencie zderzenia się z tą żółtą linią trendu spadkowego. No i tutaj prawdopodobnie będziemy mieli jakieś chwilowe zatrzymanie, albo co lepsze dla crypto.com będzie przebicie, retest i polecimy jeszcze wyżej. Dlatego tutaj też warto patrzeć, co się będzie działo w najbliższych dniach. No a dla CRO bardzo dobre by było właśnie przebicie. No, później przy ewentualnych spadkach jakoś nam ta strefa będzie podtrzymywała, chociaż przez krótki czas cenę, żeby znowu nam nie zanurkowało zbyt głęboko. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Ethereum Classic, które zaleciało tutaj dosyć fajnie wysoko, jednak nie dotknęło jeszcze tego żółtego oporu na 22 dolary i 20 centów. Zareagowało troszkę niżej, dokładnie na 22 dolarach, no i dostaliśmy od razu reakcję w dół, ale jak widać po wykresach Ethereum Classic się jeszcze nie poddaje, jeszcze broni nie złożyło i próbuje tutaj napierać ponownie do góry. My lecimy dalej, zobaczmy sobie Monero XMR, aktualnie 165 dolarów 40 centów. Jak widzicie, była kolejna próba przebicia się do góry, jednak tym razem cena reaguje nam idealnie na linii, więc tutaj Też bardzo ciekawa sytuacja i również będę próbował tutaj założyć jakiegoś shorta w momencie, kiedy cena nam znowu doleci do tej czerwonej linii. Jednak tutaj trzeba mieć to oczywiście na uwadze, że ta linia jest pod dosyć mocnym kątem, dlatego tutaj na bieżąco trzeba reagować i nie można za bardzo wyznaczyć tutaj jakiejś konkretnej strefy, jakiejś konkretnej ceny do wejścia. Za to można wyznaczyć sobie cenę, poziom tutaj do wejścia na long, ponieważ na 164 dolary cena przy tych spadkach nam przeważnie hamuje, więc tutaj warto zaznaczyć sobie ten poziom i później w momencie dotknięcia czerwonej linii wejść na short, a w momencie powrotu realizować zyski na 164 dolary. No i później można tutaj ewentualnie przypuścić atak longiem, więc taka fajna strefa do skalpowania akurat na Monero nam się utworzyła. My lecimy dalej. Zobaczmy sobie komp, który tutaj bardzo fajnie nam idzie do góry, aktualnie 38 dolarów 13 centów. No i jesteśmy w połowie drogi między tym wsparciem na 30 dolarów 65 centów, a tą strefą do zatrzymania wzrostów, która aktualnie znajduje się między 43 dolary 35 centów a 43 dolary i 90 centów. Więc tutaj mamy jeszcze dosyć spory zasięg między jedną i drugą strefą, ale warto tutaj również Compound sobie obserwować z czystej ciekawości, co tutaj ciekawego się dzieje. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Polkadot, która aktualnie 5 dolarów 24 centy. No i Polka zbliża nam się tutaj do bardzo fajnego oporu aktualnie na 5 dolarów 30 centów. Jednak tutaj też bym uważał i przy ewentualnym shorcie z tego miejsca próbowałbym założyć sobie tutaj stop lossa w okolicach już nawet 5,36, czyli 6 centów wyżej, ponieważ tutaj możemy faktycznie dostać te przebicie i możemy jednak jeszcze polecieć wyżej po przetestowaniu tego oporu, więc tutaj radziłbym uważać. No i dopiero podjąć jakąś decyzję, kiedy nam przetestuje linię, czy to od góry, czy to od dołu. My lecimy dalej. Teraz zobaczymy sobie COTI. Dawno nie zaglądaliśmy do COTI.
A tutaj niecałe 7 centów już nam się na COTI zrobiło. No i przy pierwszym odbiciu od tego białego oporu dostaliśmy jednak przebicie i cena nam fajnie tutaj zawraca, co może dać nam fajną wiadomość i tutaj odbić się może nam od góry COTI i możemy polecieć trochę wyżej. Więc tutaj zasięg mamy dosyć fajny, bo aż do 9 centów. Więc jak cena już znajduje się nad tym oporem, no to tutaj już dużo lepiej to wygląda. Nie ukrywam, że tutaj cena za COTI w okolicach 5 centów, no to już kiepsko to dosyć wyglądało. Teraz zobaczmy sobie Ergo, czyli ERG, które aktualnie idealnie $1,80. No i tutaj Ergo ma duży problem przedostać się nad tą linię oporu, która znajduje się aktualnie na $1,92. Już mieliśmy tutaj jedno mocne uderzenie, później drugie mocne uderzenie, które znowu skończyło się zjazdem. No i nie ukrywam, że na pewno będzie jeszcze trzecie uderzenie, które prawdopodobnie może nam sprowadzić cenę dużo, dużo niżej, nawet w okolice $1,25, więc tutaj warto też Ergo obserwować. Mam jeszcze dla Was dwie kryptowaluty przygotowane. Pierwsza to będzie NKN, do której już zaglądamy. Aktualnie niecałe 10 centów. No i tutaj warto zwrócić uwagę, że po tych wzrostach, które były ostatnio, cena NKN sobie fajnie tutaj leciała do góry, jednak ta strefa, ten opór na 10,5 centa, który tutaj już dosyć długo jest u nas rozrysowany, no zadziałał zatrzymaniem tych wzrostów i dostaliśmy zjazd w dół prawie o 1 centa. No ale nie ukrywam, że tutaj zbudowała nam się taka fajna ściana do góry, więc tutaj na pewno jeszcze będzie próba dobicia i próba przebicia, co najważniejsze, tego oporu. Przebicie daje nam oczywiście później bardzo duży zasięg do wzrostów, gdzie widzimy, że te wzrosty faktycznie mogą mieć miejsce, choćby tutaj z 3 listopada, gdzie nam cena poszybowała dosyć znacząco, bo z poziomu 8,5 centa poleciliśmy aż na 16 centów i to był wzrost aż o 88%, więc dosyć fajnie to faktycznie tam się ułożyło. I na koniec kryptowaluta Ocean.
Tutaj jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ ta kryptowaluta dobiła nam tutaj do tego szczytu, który był z 4 listopada. I jak widzimy, tutaj wybija nam się taki podwójny szczyt, więc jeżeli tutaj cena nie zareaguje, no to dobra informacja dla Oceana. Możemy polecieć jeszcze wyżej, jednak ja tutaj bym próbował osobiście shorta. Zobaczcie sobie, jak to fajnie wygląda na interwale dziennym. Więc tutaj nawet odbicie, gdzie miało miejsce ostatnio, dało nam bardzo fajny zjazd, bo z tego poziomu spadliśmy w bardzo krótkim czasie aż o 56%, więc tutaj nawet na jakiejś małej dźwigni robiło to bardzo dobry wynik. Więc tutaj jedyne, co może nam popsuć aktualną strategię na tego shorta, no to oczywiście Bitcoin. Jeżeli Bitcoin szybko dobije do tego poziomu swojego na shorta i nawet nie spadnie dużo niżej, tylko powiedzmy w okolicy 500-600 dolarów, no to tutaj może nam zrobić dosłownie bardzo mocną lawinę w dół. Więc tutaj warto na to zwrócić uwagę. No a ja teraz już widzę kątem oka, co robi Bitcoin. No i Bitcoin dalej leci nam do góry, więc już pewnie niedługo przekonamy się, jak sytuacja rozwiąże się na tej przerywanej linii. Więc mam nadzieję, że będziecie już na bieżąco. Ja jak najszybciej składam, montuję już ten filmik dla Was i go wrzucam na kanał na YouTubie. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i pamiętajcie, aby zabezpieczać swoje wszystkie pozycje, ponieważ mnie tutaj też to nauczyło, że jednak stop loss postawiony na pozycji zabezpieczył cały mój portfel, a przy takich wzrostach, które się tutaj odbyły, na pewno bym miał likwidację całego portfela. Więc pamiętajcie, chrońcie kapitał, no i grajcie odpowiedzialnie. Do usłyszenia jutro. Hej.